1 marca 2013 roku w Stoczni Gdańsk zwodowany został prom pasażersko-samochodowy Bergensfjord. Jednostka ma 170 metrów długości i 27,5 metra szerokości. Na jego pokładzie znajdzie się miejsce dla 1500 pasażerów oraz 600 samochodów osobowych. Wewnątrz znajduje się 10 pokładów, 6 sal konferencyjnych, 9 punktów gastronomicznych, 2 sale gier, kasyno oraz sklep wolnocłowy. Statek będzie osiągał prędkość 21,5 węzła i pływać będzie między Danią a Norwegią. Pierwsze rejsy planowane są na koniec maja bieżącego roku.
To jest statek dla klienta norweskiego, dla innej stoczni, ponieważ my jesteśmy pewnym pośrednikiem w tym procesie. To nie jest statek zbudowany na gotowo. Bardzo wymagająca, trudna konstrukcja, ponieważ w większości budowana z blach cienkich, co jest wyzwaniem samym w sobie.
Panie prezesie, kierownik Wydziału PK melduje gotowość jednostki NB-88 do przeprowadzenia operacji wodowania. Pilot potwierdzić czystość akwenu.
Ja wierzę w to jednak, że ten przemysł stoczniowy i takie zadania, które dzisiaj widzieliśmy i realizacja tych zadań jednak w tym miejscu będzie funkcjonowała nadal.
Realizujemy strategię, która nie jest nowa, która polega na dywersyfikacji działalności. Chcemy skoncentrować się w przyszłości trochę bardziej niż dotychczas na konstrukcjach stalowych i wieżach offshore, ale nie rezygnujemy w pełni z budowania statków, chociaż przejściowo na pewno znacząco zmniejszymy skalę działalności w tym obszarze, no ze względu na to, że jest to dzisiaj ekonomicznie najtrudniejszy segment ze wszystkich, w których działamy.
Czas jest taki, że również przemysł stoczniowy musi się przebranżawiać i my o tym wszyscy wiemy. Pytanie, jak będą położone akcenty, na jaką produkcję, na jaką działalność. Wierzę, że jeszcze nie jeden statek z tej stoczni wypłynie.
To jest rynek bardzo konkurencyjny, tu jest konkurencja światowa, każdy idzie generalnie tam, gdzie dostanie najlepsze warunki, jest pewny, że również statek w terminie i o należytej jakości, prawda? Natomiast wielu naszych klientów decyduje się na współpracę z Polską i szczególnie tutaj rejonem trójmiejskim i bardzo sobie to chwalą.
Nieważne, niezależnie od jakichś ewentualnych problemów terminowych, jeszcze nigdy nie usłyszeliśmy złego słowa o jakości, tylko wręcz przeciwnie, za to zawsze byliśmy chwaleni i nadal jesteśmy.
Od początku roku media donoszą o problemach finansowych Stoczni Gdańskiej, m.in. o nieterminowości wynagrodzeń pracowników i prawdopodobnej redukcji zatrudnienia.
Pracownicy dostają wypłaty, także, ale nie ukrywam, że jak zresztą Państwo wiecie, nasza sytuacja jest trudna, jesteśmy po paru latach ciężkiego kryzysu. W produkcji okrętowej ceny bardzo mocno spadły o kilkadziesiąt procent wręcz i to nas oczywiście dotknęło, no ale funkcjonujemy, tak, produkujemy. Będzie redukcja zatrudnienia, jesteśmy w toku, rozpoczęliśmy ten proces w zasadzie w czerwcu czy lipcu zeszłego roku. Zamierzamy go w tym półroczu zakończyć. Redukcja obejmie około 40% wszystkich etatów poza bezpośrednią produkcją.
Ja chciałbym spojrzeć na to zupełnie z innej perspektywy. Może dzisiaj albo w najbliższym czasie statków robionych tutaj nie będzie, ale będą robione inne rzeczy, które również dla przemysłu nie tylko naszego kraju, ale też na przykład dla energetyki są konieczne i potrzebne. Więc wierzę, że to nie jest ostatnie słowo Stoczni Gdańskiej.